Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Holwan3, a to jest kolejny odcinek z serwera Play Your Life. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować pracę Kutry. Jest to jedna z moich, według mnie, opłacalnych prac. Wystarczy karta pływacka i możecie normalnie w Bayside Marina właśnie tą pracę wziąć. Żadnych więcej nie potrzeba tych wymagań, tylko wystarczy karta pływacka, którą możecie mieć w każdym urzędzie praktycznie. I ta karta pływacka jest na zawsze. Więc chyba warto, mi się wydaje. Tak jest na zawsze. I tak, w tej pracy chodzi o to, że musimy łowić ryby. W prawym dolnym rogu mamy radar, gdzie nam się pokazuje, gdzie mamy najwięcej miejsc z rybami. I czym bardziej takie ciemne pole, tam jest więcej ryb. Jak widzicie, mamy zapełnienie 3% prawie już. Tak 100% się zbiera około 20 minut. Szybko, szybko, więc i się zarabia wtedy 450 euro. Tak. Według mnie najlepiej pływać koło statku. Tam na więcej, według mnie, no. I jeśli macie 50%, pokazuje wam się punkt C, gdzie macie to dowieść. Ja zwykle zbieram 100% i jak widać, trochę osób teraz pływa, bo właśnie było niedawno jeszcze 450 euro, a teraz już jest 540, więc się opłaca. Niestety nie będę mógł wam przedstawić na razie pracy samolotów, czyli L2, H1 i L1. Niestety, bo nie mam... Musiałbym postarać się i zrobić tą licencję, ten teoretyczny. Może kiedyś, na razie to będę wam przedstawiać jakieś tam ten pracę, a co 10 odcinków jakieś tam luźne ten jazda albo coś. No i chyba tak zbieram do 30%, żeby się zobaczyć, jak się szybko zbiera i później sobie cięcie, jakoś tak przy 90 pokażę, że jak ja się to wozi, co nie, i ile się zarabia. Niby banalne, ale lepiej, żeby było jaśniej, nie? Jak widać, kupiłem VIP-a, jeszcze nie, o co nie miałem. Wczoraj właśnie mi się udało kupić, wytargować za 3000 K w grze VIP na 45 dni, więc mi się wydaje, że się opłaca. No, to chyba tyle na informację. Jak widać, mam tylko jedną gwiazdkę, miałem 4, gdyż ponieważ będę zbierał to jak Polonez w ostatnim odcinku. Są reputacje, bo no, mi się wydaje, że są ciekawsze prace na tą reputację. Będę starał się do ochotniczej straży pożarnej, albo do straży pożarnej się do ten dojść. A to jeszcze trzeba trochę poczekać niestety. Zachciało mi się minus 100 i teraz mam.
A, powinien to szybko tak dochodził do kapliczki kościoła, to się szybko zrobi, więc spokojnie. No, co tu jeszcze? Jak widzicie, mamy 16%. Tutaj macie połów, czyli ile tam dostajecie, nie wiem, po 60, widzicie ten w tych niebieskich pola po 3 kg się dostaje, to się najwięcej opłaca. No, zrobimy do połowy i tu zawieziemy. Ja zaraz cięcie zrobię. Nie dobrze, żeby was nie zanudzać tym pływaniem, to zrobię cięcie, więc widzimy się za chwilkę. Cięcie. Witam po krótkim cięciu już, jak widać mamy 46%, kilka minutek i zaraz będziemy mogli oddać. Już chwileczkę. 3% jeszcze. I będzie dobrze. 3%, 2% już. Jak widać ma już pokazano nam punkt, gdzie mam zostawić, jak widać mamy bliziutko, bo do Base Marina. Czyli tam nie zaczęliśmy. Więc cóż, zasadami coś pokazałem, że dostaniemy ile? Z 50% to jakieś 200, 200, 200, 260, nie no, nie. No 270 dostaniemy, tak. 270, 280, tak, 280. Przestawiliśmy to teraz. No i już dojeżdżam. Już, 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 chwileczka. Dobra. Jak widać, jesteśmy 300 euro, więc to nie jest tak mało, więc jeśli się film spodobał, może dać kciuka w górę, no to czekajcie na kolejne odcinki, na pewno jakieś prace będą ciekawe pokazane, więc nara.